Cześć kochani, z tej strony Sora i w dzisiejszym filmiku będziemy otwierać najnowsze dwupaki z Biedronki. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Po kolorze łapki na opakowaniu możecie zobaczyć, jakie figurki mam w środku. Więc dostajemy się teraz do środka. I tutaj mamy nasze wszystkie zawiniątka, więc może jako pierwsze otworzymy sobie dodatki. I uwaga, uwaga, tymi dodatkami jest taka kawa w kubeczku. Mamy też truskawkowe ciasteczko oraz taki superowy piknikowy koszyczek. Naprawdę bardzo śliczne są te dodatki. No więc zabieramy się teraz za naszą pierwszą figurkę. A jest to owieczka i muszę przyznać, że wygląda ona naprawdę przepięknie. Jest no słodziutka i no ładnie pomalowana, o dziwo. Wygląda naprawdę ślicznie. Następną figurką jest oczywiście Coli. I na pierwszy rzut oka można zobaczyć parę błędów fabrycznych, jak na przykład farba nakłada się na siebie na pyszczku i tworzy taki niezaciekawy efekt. A, i ma tutaj jakiś kawałek plastiku, nie wiem co to do końca jest, ale mimo to bardzo podoba mi się ten łaciaty Coli, bo od samego początku chciałam go mieć. I zostaje nam jeszcze karta. I w środku mamy oczywiście wishlistę ze wszystkimi zwierzątkami oraz kartę z pieskiem. Jest śliczna. Ale to jeszcze nie jest koniec tego filmiku, ponieważ by nie był za krótki, otworzymy sobie jeszcze paczkę niespodziankę z trzema figurkami. Nagrywam to już parę dni później, gdy paczka do mnie dotarła. I co mamy w środku? Jest to woreczek z biżuterią, którą dokładnie Wam zaraz pokażę. A teraz rozpakowuję figurki.
I uwaga, pierwszą figurką, jaką dorwałam, jest taka żabka. No, jest naprawdę przepiękna. I kolejną figurką jest wróżka. Oczywiście przyda się bardzo do mojej kolekcji, ponieważ takiego kształtu wróżki jeszcze nie mam. I ostatnią figurką jest taka lama. Jejku, jest ona naprawdę prze, przepiękna. I tu muszę dodać, że ta lama była moim marzeniem od bardzo dawna i tak się cieszę, że w końcu udało mi się ją kupić. Jest naprawdę cudna. A tak wyglądają figurki z bliska i oczywiście dodatki. Naprawdę bardzo dziękuję za tak piękną paczkę. To już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. A Wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Do zobaczenia, pa!